Więc powiem mu, że jestem jednym z nich. On naśmiewa się ze mnie, jego dziewczyna jest nade mną. Jakby ten chłopiec był policjantem. Mówi, że jest w domu, ale nie wiem, gdzie on jest. Więc powiem mu, że jestem jednym z nich.
To jest tutaj rytm dla wszystkich facetów. Staraj się robić to, co mówią nam te kobiety. Dostajesz strzał, bo jesteś zbyt gorąco. Graj na trudno dostępnych, a kobiety zazdroszczą. Kliknij, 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 start. Kliknij, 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 start. Kliknij, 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 kliknij.
To jest to, człowieku! Rozumiem, mają tak jasne gwiazdy. Och, idą aż do zgaśnięcia słońca. Walczą aż do śmierci mężczyzn.
Jestem w środku, żyję, żyję, dostaję się do głowy wielu ludzi ciszą, jestem w środku. Nie jestem dziewczynką, jestem kubeczkiem, ale mam wszystko, czego chce rytuał. Mniej mnie trzymasz lub dajesz mi rytuał. Co za klątwa, że wydałeś mi złe oko.
Idź na to, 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 proszę, proszę, chłopcze, idź na to, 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 proszę.
Zaraz dostanę kolejną walkę, tak. Sprawię, że będzie chciał ugryźć. Tylko chcę miło spędzić wieczór. Chcę po prostu dobrze się bawić.
Impreza, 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 impreza.
Biegnij do basenu, biegnij do basenu.
Tak!
Musisz biec, biegnij do basenu, biegnij do basenu. Tak, musisz biec, bieg.
Zaczekaj. Tak. Pozwól mi coś sprawdzić. Proszę nie sprawdzaj dla mnie, dopóki czek nie przyjdzie. Zapytał mnie, jaki jest mój zasięg serca. Powiedziałem znak dolara. O tobie i was wszystkich, bo zamierzam umrzeć za
Hał, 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 hał.
Bo rozumiem, nie ma żadnej rywalizacji. Tak, rozumiem. Jestem taki. Nawet z tym takim. Wybacz mi, że czasami. Tak, rozumiem, tak, rozumiem.
Ten kawałek chleba. Poszedłbym z moim Louis Vuitton, ale nawet z niczym na sobie. Założę, że ci się to spodoba.
Słuchaj swojej przyjaciółki, ona ma rację. Zamierzam ci złamać serce. Zamierzam ci złamać serce.
Dziękuję za
Czas do lotu, to dobre życie. Moje sny ciągle uciekają mi z oczu.
Do zobaczenia w następnym.
Mam nadzieję, że masz wspaniały dzień. Do zobaczenia w następnym filmiku.
To jest N B C News, Video
Zamierzam zrobić z tym lody, tak? Zamierzam zrobić.
Kupuj, po prostu połóż swoją kartę na czytniku i teraz to zrób.
Do widzenia.
Proszę. Wszystkie moje panie potrząśnijcie swoim tyłem.
Po prostu będę cicho.
Jestem sam, sam!
Możemy znów odnaleźć.
Wiesz, że sprawiasz, że chcę podnieść moją głowę i
Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo i nie mogę się doczekać, aby zobaczyć Cię w następnym filmie.
Chodź, robię to samo. Powiedziałem ci, że nigdy bym ci nie powiedział. Próbowałem nawet wiedząc, że nigdy nie mogłem. Nie ma nikogo tak dobrego jak ty, kochanie. Zostajesz. Zostań, zostań. Motyl. No to już koniec. Pokaż mi podchmielową różę. Nie wiem, słyszałem, że to nie motyl, to szczoteczka do zębów. Robię to samo, co powiedziałem, że nigdy nie zrobię. Powiedziałem, że się zmienię. Nawet kiedy wiedziałem, że nigdy nie płaczę. Myślałem, że się zmienię. Wiedziałem, że nigdy nie płaczę. To, to, podoba mi się to. To,
Tu świeci słońce, czy nie zaśpiewamy?
Spokój. Wstań, biegnij, biegnij, biegnij do mikrofonu. Jestem mikrofonem, jestem mikrofonem. Wstań, biegnij, biegnij, biegnij do mikrofonu. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Kocham cię.
Dziękuję bardzo.
Zrobili potwora.
Oyasumi nasai.
Obejmował też cmentarz.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Do zobaczenia za chwilę. Do następnego razu. Porozmawiamy następnym razem.
To już najwyższy czas za minutę. Będę potrzebować sentymentalnego mężczyzny lub kobiety, żeby mnie podkręcić. Widzę, jak idziesz mile, ale zobaczmy. Próbuję wydobyć coś fantastycznego. Za chwilę.
Moje pieniądze nie drgają? Lubię patrzeć, jak się poruszasz. Na pewno. To sprawia, że chcę kozłować. Wiesz, jeżdżę moim Fiatem. Naprawdę musisz to zobaczyć.
Nigdy nie byłem z kiepską. Przychodzi, więc uciekam do alei. Słucham mojego wujka i jestem na niego zły. Nie dwa razy. Wyślij mi tego kadi. Jaka jest rymowanka? Jesteś tchórzem, jesteś tchórzem, jesteś tchórzem. Dobrze, zobacz, dokładnie tak. Ubij to małe ubijanie i wchodzisz. Małe ubijanie, wchodzisz i odpoczywasz.
Ty.
Jan, Jan, do cholery! Gdybym miał jedną szansę, poszedłbyś za trzy najwyżej. Mam złe zamiary, ale mam mądry silnik.
Prawa autorskie Element Animation, rok dwa tysiące jedenasty. Kochaj mnie, kochanie. Zostań, zostań. Jeśli ten film cię... Dobrze, kto jest następny?
Co to jest ten dźwięk? Oj,
Ojej, to jest.
Nie
Nie wiem, czy kiedykolwiek będę w stanie napisać wiersz po angielsku. Nie wiem, czy kiedykolwiek będę w stanie napisać wiersz po angielsku.
Lubię
Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.
Tańcz dla mnie, tańcz dla mnie, tańcz dla mnie, o, o. Nigdy nie widziałem nikogo robić rzeczy, które robisz,
Razem Niepokojące rozszerzenie.
Do kuchni już nie przyszedłeś i swoją unikalną obecność twoich ust, więc chcę, żebyś słuchał, co mówię. Myślę, że chcę, żebyś słuchał.
Powiedz mu, że
To jest tak dobre. Wychodzę, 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 nie powinienem.
Był duży i silny, zdecydował się mnie puścić.